Hi. So you want to know what intercultural competence is? Well, I think from a really basic personal level, it's about listening more than you speak. And I got this from a Finnish man. There already it's intercultural. I'm learning from people from different places. And what he said to me is that we have two ears and one mouth, which means when we're with people, meeting them, building relationships, building trust, we really should stop and listen more than we speak. And what that does, it allows the other person to know that we're there, we're engaged, we're interested, and that's the first step to build intercultural competence. It's really about creating that connection and bridge.
Kompetencja międzykulturowa to dla mnie także umiejętność brania tego, co najlepsze i posługiwania się wielokulturowością do tego, żeby tworzyć nową jakość.
Jest to przede wszystkim duża dawka wiedzy na temat tego, jakie są inne kultury oraz na temat tego, jak kultura wpływa na mnie, na ciebie, na nasze codzienne zachowania. Oprócz wiedzy, bardzo ważnym elementem kompetencji międzykulturowej są również umiejętności, czyli to, jak urozmawiamy z innymi osobami, to jak budujemy zaufanie. Żeby trochę to zobrazować, chciałabym Ci opowiedzieć o jednym przykładzie. I będzie to przykład dotyczący polskiego menadżera, który urodził się w Polsce, wychował się w Polsce, żyje w kulturze polskiej i rozwija swoją karierę zawodową również w Polsce. Trafia w pewnym momencie swojego życia do firmy międzynarodowej, w której dostaje takie zadanie polegające na tym, że będzie musiał zarządzać zespołem Chińczyków. Jego firma rozwija się na inne rynki i w którymś momencie trafia również do Chin. Człowiek ten dostaje pod swoją opiekę zespół składający się przede wszystkim z Chińczyków i osób, które są Chińczykami, mówią po chińsku, wychowały się też w Chinach i mają małe doświadczenie we współpracy międzynarodowej. Problemy, które może on napotkać, będą dotyczyły na przykład wydawania poleceń, akceptowania też jego decyzji oraz udzielania feedbacku. To są właśnie wszystkie te różnice, których doświadczają menadżerowie pracujący w różnych krajach, w różnych kulturach i z osobami z innych krajów, ponieważ jeśli urodziliśmy się i wyrośliśmy w jednej kulturze, my oddychamy naszą kulturą jak powietrzem. Nie jesteśmy świadomi tego, że filtrujemy świat przez pryzmat naszej kultury. Osoby, z którymi pracujemy, a które właśnie są z innych krajów, z innych kultur, mają dokładnie ten sam styl zachowania. One wyrosły w swojej kulturze i obserwują nas przez pryzmat swojej kultury. Dlatego też, żeby możliwe było w ogóle porozumienie, musimy na chwilkę zdjąć te okulary, te filtry, które mamy na oczach, przez które widzimy innych ludzi i zobaczyć tak naprawdę, jacy jesteśmy, gdzie jest ten wpływ tej kultury i jak możemy się jej nauczyć, jak możemy posługiwać się tą kulturą w taki sposób, abyśmy byli bardziej zrozumiani, aby ludzie, z którymi pracujemy, nam ufali.
Dbając o efekty współpracy międzynarodowej w środowisku biznesowym, warto też pamiętać o tym, żeby uwzględnić rozwój kompetencji międzykulturowej w ścieżce rozwoju pracowników. Zadbać o to, żeby jej elementy były obecne w modelu kompetencyjnym, żeby liderzy wiedzieli, jak kierować swoich pracowników, jak kierować ich rozwojem, żeby jak najskuteczniej mogli współpracować z osobami z innych krajów.
Intercultural competence is for me an awareness that what works in some contexts, what is appropriate and accepted, and some of them may not be appropriate or accepted in others. And pragmatically, this means adapting the way we behave and communicate so that it takes account of those differences.
To, co jest też bardzo ważne w kompetencji międzykulturowej, jest takim pytaniem, kto do kogo ma się dostosować. To jest pytanie, z którym bardzo często stykam się w swojej pracy. Ludzie zadają mi pytanie, no wiesz, pracuję z zespołem na przykład Niemców, jestem Polką, oni mają swoje standardy, ja mam swoje standardy pracy i kto do kogo ma się dostosować, która kultura jest lepsza? W kompetencji międzykulturowej nie chodzi o to, kto ma się do kogo dostosować, ale chodzi o to, jak przede wszystkim wypracować wspólne zasady współpracy, na co potrzeba czasu, na co potrzeba też środków i zaufania. Bardzo ważne też w kompetencji międzykulturowej jest to, że możesz być kompetentny, kompetentna międzykulturowo, wciąż pozostając sobą. Nie znaczy to, że jeśli poznajesz inne kultury, jeśli umiesz zachować się w sposób inny kulturowo niż twoja kultura, że masz siebie zmienić, masz siebie zrezygnować. Możesz wciąż pozostawać autentyczny, autentyczna w tym kontakcie i być skuteczna. I tego Wam życzę.
Myślę, że kompetencja międzykulturowa jest bardzo potrzebna w obecnym świecie. Żyjemy w globalnym świecie. Ludzie podróżują, zmieniają miejsce zamieszkania, pracujemy też globalnie, ale też jako społeczeństwo mamy do rozwiązania wiele problemów, wyzwań w globalnym świecie, które wymagają współpracy i wymagają współpracy osób z całego świata. Nieważne, z jakiej jesteśmy kultury, ważne, abyśmy wspólnie, jako ludzkość, mogli rozwiązać te problemy.
Kompetencja międzykulturowa dla mnie to umiejętność radzenia sobie z niepewnością, umiejętność radzenia sobie z dwuznacznością, z tym, że rzeczy są niedookreślone. Umiejętność znajdowania znaczenia tam, gdzie zazwyczaj go nie szukaliśmy, to umiejętność zawieszania sądów.
Najważniejszą częścią kompetencji międzykulturowych dla mnie jest część afektywna, czyli nakierowana na postawy. Zazwyczaj nazywam to głowa, ręce, serce. Głowa, część kognitywna, ręce behawioralna i serce afektywna. Jeśli chodzi o wiedzę, jest bardzo ważna. Umiejętności także nam pomagają, ale bez odpowiedniej postawy, bez otwartego serca i empatii i empatycznej komunikacji, wszystkie wyuczone wcześniej i komponenty wiedzy, czy różne narzędzia, którymi możemy się posługiwać dla lepszej komunikacji, są w pewnym sensie puste, nieprawdziwe. Dlatego, że to, co jest najważniejsze dla mnie w tych kompetencjach, to jest autentyczność. I wtedy kompetencja jest pełna, kiedy w pewnym sensie ta postawa wychodzi z serca i z empatii, a nie tylko z głowy czy z ręki.
Kompetencja międzykulturowa to kompetencja, którą powinno kształcić się od małego. Najchętniej to przestałabym mówić w ogóle o kompetencji międzykulturowej, a nazwałabym ją kompetencją do radzenia sobie z różnorodnością, jakakolwiek ona by nie była.
Let's see, another way to describe intercultural competence is something that people in the field use. They use a rule. Growing up, I grew up in North America, in Canada to be exact, Chinese ancestry. But North America and also in other European cultures, there's a concept of having the golden rule. And the golden rule is about treating others the way that you would like to be treated. So if I want people to be kind to me, I should treat other people with kindness. But in intercultural competence, there's actually something slightly different, and we call it the platinum rule. And what the platinum rule is, it's about treating other people how they would like to be treated. And what this really gets at is that I might like tea, but if your guest likes coffee, go ahead, share a coffee with them, make a coffee for them. So it's about helping others feel comfortable, but myself, allowing myself to feel comfortable too, so that we can have a connection. And from there, who knows what happens. Friendship forever. That's it.